200. jubileuszowy odcinek brytyjskiej przygody. I z tej okazji zrobimy sobie troszeczkę nietypowy epizod dookoła świata. Sprawdzimy, co tam się w świecie futbolowym dzieje. Nie tylko wokół nas, chociaż też to chcemy sprawdzić, ale również zobaczymy, jak Football Manager widzi piłkarską rzeczywistość w roku 2035, bo już ten rok właśnie mamy, więc kariera idzie nam pięknie, ładnie do przodu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, no i zapraszam na kolejny odcinek. Gramy Burnley. Zapraszam również do subskrybowania kanału oraz odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Twitter, Discord, Facebook. Wszystkie linki są zawsze pod każdym z odcinków. Najpierw jednak Burnley. Dzisiaj meczów grać nie będziemy, jak mówiłem, natomiast zobaczymy sobie, jakie wyniki udało się osiągnąć w ostatnich dniach. Zatem, niestety, ale rozpoczynamy marzec porażką. Wcześniej jednak pokonujemy w meczu wyjazdowym Bristol City 3-1 po dwóch bramkach Erika Butlera i jednej Ante Crnaca. Mamy również wielkie zwycięstwo i taki idealny mecz, na który czekałem bardzo długo ze Swansea, 5-0. Tutaj akurat Stefan Sanli, nasz młodziutki zawodnik, 18-letni reprezentant U23 Stanów Zjednoczonych, zdobywa hat-tricka. Bramka również młodego Oscara Agnew oraz Wilfreda Gnonto. No i tutaj ciekawostka. Kibice zaczynają się domagać tego, abyśmy Oscara sprowadzili na stałe, ale nie ma się co dziwić, jego forma wyśmienita. On strzela również bramkę w wygranym meczu FA Cup piątej rundy z Bolton i bramkę w przegranym niestety właśnie tym meczu bardzo istotnym, bo w meczu na szczycie z Derby County 2-1. To spotkanie powoduje, że troszkę nam się ta tabela spłaszcza na szczycie, ale jesteśmy dalej bezpieczni, ponieważ po 35 kolejkach mamy punktów 67, to jest o 3 więcej niż Brighton i o 4 więcej niż Stoke City. I oczywiście Derby County, więc na razie ta podróż w stronę Premier League oczywiście jest bardzo mocno widoczna, zarysowana i oby ona dalej szła w tą stronę. Natomiast jak będzie dalej, zobaczymy w kolejnych odcinkach, bo to właśnie w nich będziemy grali mecze z Luton Town oraz Bolton Wanderers. Natomiast dzisiaj przenosimy się już w troszeczkę inny świat. Może na początek zerknijmy sobie na szybkie podsumowanie tego, co dzieje się może w Polsce, bo Polska to taki kraj, który nas interesuje, no chyba jasna sprawa. Natomiast też taka rzeczywistość piłkarska, która, no chcielibyśmy wiedzieć, jak to wszystko się potoczy w przyszłości. No tego nie wiemy do końca, bo to przecież wielka tajemnica, ale tutaj można sobie zerknąć, jak to widzi właśnie nasza ukochana gra, więc zobaczmy sobie na początek polską Ekstraklasę. Jeżeli chodzi o polską Ekstraklasę, to ja co jakiś czas robię te podsumowania, ale przypomnijmy sobie szybciutko, ostatnia dekada należy absolutnie do Lecha Poznań. To Lech Poznań jest Najczęściej mistrzem tutaj, oczywiście miesza się w to wszystko czasami Raków Częstochowa, tu akurat raz. Natomiast Legia Warszawa dziwi, ponieważ Legii Warszawa próżno szukać, czasami nawet w pierwszej trójce. Bardzo często ta Legia jednak jest poza, tak? No teraz akurat drugie miejsce, 2 lata temu miejsce trzecie, byli na podium, ale poza tym, no to ta Legia tak specjalnie jakoś nie gra dobrze. To zobaczmy sobie te miejsca, czwarte, siódme, szóste, 11. Tu dopiero trzecie, czwarte, drugie wrócili i jest tutaj trenerem Tomasz Kaczmarek, także no słabiutko ta Legia niestety wygląda. Szkoda, że nie można tutaj sobie takiego podsumowania polskich klubów w europejskich pucharach zrobić, tylko trzeba sprawdzać indywidualnie. No ale zobaczmy sobie takiego Lecha na przykład. Co ten Lech Poznań w tych europejskich pucharach zrobił. Na początek może Liga Mistrzów, czyli Champions League. No i zobaczmy. 33 miejsce w rozgrywkach UEFA Champions League faza ligowa, czyli byli w tej takiej wielkiej tabeli zbiorczej, bo przypominam, że Liga Mistrzów została zmodyfikowana i wygląda teraz tak oto. No i oczywiście bierzemy sobie poprzedni sezon i faktycznie mamy Lecha na miejscu 33. Nie wygrał meczu, zremisował 3 spotkania z Interem, Anderlechtem i Midtjylland, no i przegrał 5 z Realem, Bayernem, Benficą, Kopenhagą i Fenerbahce. A więc tak wygląda ta przygoda Lecha. Natomiast w związku z tym oczywiście oni mają szansę w Lidze Europy, ale tam też często niestety odpadali w tej rundzie pucharowej. Tu byli w fazie ligowej. 27 miejsce zajęli w sezonie 29-30. No więc zobaczmy sobie Europe Conference League, tu chyba będzie troszkę lepiej. Mamy 1/8 finału i to jest chyba... A, jest też ćwierćfinał, więc ten ćwierćfinał chyba jest kwestią najlepszą w tym momencie. Porażka ze Sportingiem, a w 1/8 z Osijekiem też przegrali. Tu można było chyba coś więcej wyciągnąć. Jeszcze sobie chcę zobaczyć tą polską ekstraklasę pod kątem ewentualnie najlepiej opłacanych piłkarzy, bo też jestem ciekaw. Lech Poznań płaci, no to są takie zbliżone do warunków teraźniejszych płace. Oczywiście chodzi o tych najlepszych piłkarzy. Tu jest 28-letni Japończyk Shingo Tsuge, który zarabia właśnie te prawie 100 tysięcy funtów miesięcznie. To jest dużo. Mamy Islandczyka Pordarsona, do jednokrotnego reprezentanta. Ciekawe, że mamy tutaj też ich atrybuty w ogóle widoczne. Mamy Alberto Ortiza z Hiszpanii, też atrybut widoczny. Ciekawe, skąd to się bierze, że tutaj w tej karierze ładnie widzimy tych zawodników. Znaczy, skąd oni są przeskautowani? W sensie o to mi chodzi, bo to, że widzimy ich atrybuty, jest konsekwencją tego, że gdzieś tam nasi skauci ich widzieli, prawdopodobnie ten skaut, który został wysłany do Polski, namierzył tych trzech zawodników. No tak, to by się zgadzało. No bo na przykład takiego Leopolda już nie namierzył, bo tych atrybutów nie widać. Dobra, to może mniej istotne. Tak wygląda polska ekstraklasa. Możemy sobie jeszcze zerknąć i szybciutko ten Puchar Polski sobie sprawdzić. Tu jeżeli chodzi o Puchar Polski, no to Legia troszkę lepiej wygląda. Mówię o Legii, bo ja jej kibicuję. 3 wygrane w ostatniej dekadzie.
No a czasami ci finaliści niespodziewani, tak? Korona Kielce, Warta Poznań, Stal Mielec, ŁKS Łódź, Garbarnia Kraków nawet była finalistą. No to ciekawe, to ciekawa sytuacja. Dobra, tak wygląda polska ekstraklasa. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze reprezentację Polski i ja najpierw chciałbym zobaczyć sobie jedenastkę wszechczasów i zobaczyć, czy ci piłkarze jeszcze grają, albo co robią w ogóle w tej karierze. Wojtek Szczęsny, słuchajcie, zakończył karierę piłkarską, ona się zachowała, a zakończył ją w Romie, więc wrócił na stare lata do Rzymu. No bo tutaj już był oczywiście w wieku 38 lat tę karierę zakończył, tu jeszcze miał epizody w Benfice. Jakub Kamiński, słuchajcie, on jest piłkarzem Juventusu, wcześniej Bayern Monachium, no to nieźle się kariera potoczyła. Mało strzela, ale gra i dobrze zarabia i to jest chyba najważniejsze. Jakub Kiwior jest piłkarzem Assad. W Arsenalu tutaj go nie było, bo to oczywiście on przeszedł w okienku zimowym, czyli już na tym nowszym update'cie, więc tutaj go nie ma, ale był w Bournemouth, Ajax, o w Ajaxie był gwiazdą, 206 spotkań. No i teraz już dorabia sobie na emeryturkę w Assad, 120 spotkań w reprezentacji Polski. Jan Bednarek nieaktywny, Nikola Zalewski jest piłkarzem Newcastle United, więc nieźle się ułożył. Wcześniej Milan, a oczywiście na początku Roma. Grzegorz Krychowiak nie ma go, Kacper Kozłowski to będzie jeden z najlepszych piłkarzy świata, o tym wiemy, bo go tutaj obserwowaliśmy. Hertha, Empoli, Paris Saint-Germain i w końcu Barcelona. Barcelona wielka i tutaj prawie 1 000 000 funtów miesięcznie Kacper zarabia. 116 spotkań w reprezentacji Polski, będzie więcej na pewno. Sebastian Szymański jest piłkarzem Lyonu, wcześniej West Ham i Dynamo Moskwa oczywiście. Nie mamy tu epizodu tureckiego, bo to też po update'cie. No ale stosunkowo nieźle. Piotrek Starzyński jest piłkarzem Romy, wcześniej Empoli Crystal Palace. Maksymilian Dębek to nowy piłkarz, to oczywiście Newgen, więc specjalnie nas nie interesuje, tylko warto wspomnieć, że mamy reprezentanta Polski w Milanie. On też był w Manchesterze City, ale tam nie pograł. I Robert Lewandowski, on też karierę skończył w wieku 38 lat w Barcelonie, dla której zdobył 107 goli w 179 spotkaniach. Kamil Grabara jest bramkarzem Fiorentiny, wcześniej Manchester City, 8 spotkań, wow, i jeszcze wcześniej Dortmund, ale na pewno nieźle się rozwinął. Tu już też powolutku ta kariera dobiega końca. Adam Fornalik to jest Newgen, to nas nie interesuje. Matty Cash, nie ma go. Piotrka Zielińskiego też już nie ma. Moder. Moder, słuchajcie, jest koordynatorem pionu juniorskiego, a swoją karierę kontynuował w Bournemouth bardzo, bardzo długo i był piłkarzem podstawowym, a na koniec przeniósł się do Związku Sowieckiego i tam grał w ekipie Zenitu. No i mamy Krystiana Bielika, którego też nie ma, i Wiktor Dzięgiel to oczywiście też zawodnik, tutaj mamy W Bayerze Leverkusen, Manchesterze, wcześniej Nottingham Forest. No też nieźle się ta kariera ułożyła, fajne atrybuty to już widać. Mimo że większość zamaskowanych, to jednak te zielone bardzo mocno się świecą. Więc tak ta reprezentacja wygląda. Słuchajcie, oni teraz grają w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Grupa łatwa. Oprócz Serbii nie ma tu nikogo. Czarnogóra, Gruzja, Kazachstan, Serbia. To bardzo taka wschodnioeuropejska czy bałkańska też momentami grupa. Natomiast tak, raczej powinni wyjść. Zobaczmy, czy oni mają w ogóle jakiekolwiek sukcesy na arenie oczywiście tej już reprezentacyjnej, tak? 7-0 z Tajlandią. No ładnie. Natomiast odpadają w rundzie drugiej Mistrzostw Świata w roku 2034 z Anglią. 1-4 porażka. Jeżeli chodzi o Ligę Narodów, byli w dywizji B, ale zrobiliśmy awans do dywizji A, więc wielkie, wielkie brawa. Mistrzostwa Europy, słuchajcie, doszła reprezentacja Polski do ćwierćfinału i tu przegrała z Turcją na Emirates Stadium w Anglii 0-1. No szkoda. To był ten sezon, kiedy spadli z dywizji A też. Szkoda, bo Turków można było pokonać i być w półfinale. Jeżeli chodzi o mundial w roku 2030, no to się nie zakwalifikowaliśmy. Z bardzo łatwej grupy. Jak to się w ogóle stało? To jest moje pytanie. Czy ja mogę się cofnąć? Chętnie się cofnę. Mistrzostwa Świata, tu będą te eliminacje, bo to jest aż niemożliwe, żeby z takiej grupy nie wyjść. Już patrzę, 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 jest. Aha, tu była Turcja. Słowacja, Azerbejdżan, Mołdawia. No i nie wychodzimy, bo Turcy nas wyprzedzili o 3 punkty. No okej. Niech i tak będzie, więc nie ma tej kwalifikacji. Euro 2028. Polacy do drugiej rundy doszli 0-1 z Chorwacją, ale z ciekawej grupy wyszliśmy. Belgia, Ukraina i Anglia. 7 punktów w takiej grupie, no to nieźle. Powiem szczerze. I jeszcze Mundial 2026 w Stanach, Kanadzie i Meksyku. Wychodzimy z grupy i przegrywamy z Kanadą 4-1. No to już jest katastrofa. To już jest katastrofa. Grupę mieliśmy łatwą. Iran i Gwinea. <laughs> Ależ grupa Polaków niesamowita. Dobrze. To jeżeli chodzi o reprezentację Polski, to tyle. Zerknijmy sobie teraz jeszcze na to, co dzieje się w Europie, czyli może od tych najsłabszych pucharów, czyli na początek Conference League. Jeżeli chodzi o Conference League, ktoś mówi, że Conference League, bo takich głosów jest dużo, jest pucharem nic nieznaczącym. No to popatrzmy sobie na finalistów i zwycięzców. Skoro ten puchar jest nieznaczący, co tu robi Manchester United? Co tu robi Fiorentina? Co tu robi Newcastle? To są potężne kluby. Empoli oczywiście słabszy może, Fiorentina, Köln, ale to wciąż kluby z top 5 lig. Więc tutaj całkiem fajnie to wygląda i super, że ten puchar został stworzony. Teraz się przeniesiemy do Ligi Europy. Liga Europy, słuchajcie, też mocno obsadzona. Lazio, Napoli, Red Bull Salzburg, Inter, Real Sociedad, Newcastle, Leverkusen, Wolfsburg, Newcastle po raz kolejny.
Chelsea i Manchester United. No więc te kluby z Anglii tutaj jednak dominują. No i oczywiście Liga Mistrzów, czyli ten najpotężniejszy z europejskich pucharów, to już puchar, który wyłania najlepszą drużynę na świecie tak naprawdę. Mamy tutaj Liverpool, Tottenham, Real Madrid, Liverpool, Chelsea, PSG, Chelsea, PSG, Bayern, PSG, Liverpool, Bayern. No to tak w kółko to samo. No jak to Liga Mistrzów, ale to o tym dobrze wiemy. Jeszcze tylko faza no w tym roku, żeby to wam jakby naocznić, jak to wszystko wygląda, to Barcelona na miejscu 21 w tym momencie, Slavia jeden punkcik, Osijek. No i tak to będzie wyglądało. No, czy dobrze, czy źle? No to już kwestia gustu i na pewno podejścia. A więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o Europę. Te najlepsze ligi wam pokazuję co jakiś czas, więc nie będziemy już do tego w tym momencie chyba wracać. Uzupełnijmy jeszcze te informacje mistrzostwami poszczególnych kontynentów. Puchar Narodów Afryki. Tutaj nie widzę jakichś wielkich anomalii. Mamy Ganę, mamy Kamerun, mamy Ganę znowu, Nigerię i Senegal, więc tutaj się za wiele niespodzianek nie przydarzyło. Jeżeli chodzi o Amerykę Południową i Copa America, no to tutaj, słuchajcie, wygrywa Brazylia, Argentyna, Brazylia, Argentyna, Meksyk. To nie wiem, czy to w kontekście niespodzianki można rozpatrywać. To, że Meksyk tu jest może i tak, ale to, że ma takich zawodników, którzy to potrafią wygrać, to tak niekoniecznie, bo przecież Meksyk to jest jakby wylęgarnia młodych, ciekawych i bardzo utalentowanych piłkarzy w FM-ie. Dalej mamy Amerykę Północną i oczywiście Złoty Puchar CONCACAF. No i tutaj mamy, tu jest niespodzianka, że Meksyk ani razu go w ostatniej dekadzie nie wygrał, bo to była dwukrotnie Jamajka i czterokrotnie Stany Zjednoczone. O to można traktować jako swego rodzaju właśnie niespodziankę. W Azji dominuje, słuchajcie, no tutaj ciekawa sytuacja, bo Katar, Australia i potem znowu Arabia Saudyjska i Katar. No więc powiem wam, że tutaj nam się szejkowie rozkręcają, a właściwie ich reprezentacje. No i oczywiście Europę widzieliśmy, ale jeszcze to sobie uzupełnijmy, czyli mamy dwukrotnie Włochów, potem Anglików i Hiszpanów, Turcja w finale, no ale to też nie może być jakaś wielka anomalia, może mała niespodzianka, owszem, ale nie jakaś sensacja. No i Oceania, tutaj oczywiście nie może być inaczej jak tylko Nowa Zelandia, Nowa Zelandia i Nowa Zelandia. Bitwa jest zawsze o drugie miejsce, Papua Nowa Gwinea, Wyspy Salomona i Polinezja Francuska. To te zespoły, którym udało się do finału dojść i z Nową Zelandią oczywiście szans nie mają, bo mieć nie mogą. Jeszcze jestem ciekaw klubowych mistrzostw świata. No właśnie, wygrywa je Bayern, Barcelona, Manchester City, a wcześniej Chelsea. Jak to tutaj, słuchajcie, wygląda? Zobaczmy sobie te fazy, jeżeli chodzi o poprzedni sezon. I mamy tak, runda wstępna w ogóle, gdzie gra Auckland z Milanem. No i oczywiście w Rzymie wygrywa Milan, to jasna sprawa.
Te wszystkie grupy, jakie tu mamy, tak? Czyli kluby z Europy będą na pewno przeważały. No i tak się dzieje też. Mamy Manchester City przed Klub Leon i Assad. Mamy Chelsea przed Palmeiras i Kawasaki Frontale. PSG wyprzedza Atletico Paranaense i Atlas Guadalajara z Meksyku. W grupie D mamy Arsenal, potem Boca Juniors i Zamalek. O, grupa E jest taką anomalią troszkę, bo tutaj Juventus się nie kwalifikuje. Flamengo na miejscu pierwszym. No, grupa F też sensacja, bo Gremio, Real Madryt i dopiero na trzecim miejscu Pyramid z Egiptu. Ale w grupie G już wszystko w porządku, Bayern i w grupie H też, bo Milan przed Liverpoolem. Więc mamy jedyną grupę, gdzie mamy dwa zespoły z Europy. No ale to oczywiście jakby te klubowe Mistrzostwa Świata, one cały czas będą taką drugą Ligą Mistrzów, no bo zobaczmy sobie, jak wyglądają ćwierćfinały. No poza tym, że mamy tutaj zespół z Brazylii, zespoły dwa, które zresztą grają między sobą ten ćwierćfinał, to ciężko tu mówić o jakiejś przewadze klubów z innych kontynentów niż kontynent stary. Chelsea eliminuje City, Arsenal pokonuje PSG, a Bayern wygrywa 5-1 z Milanem. W półfinale Gremio się oczywiście żegna po meczu z Bayernem, a Bayern gra finał z Arsenalem, który pokonuje Chelsea. No i ten Bayern pokonuje Arsenal 4-2 w finale. No więc ten format tych klubowych mistrzostw świata to dla mnie jest kolejny oczywiście kolejny element zarabiania pieniędzy, no ale niech im będzie. Co kto lubi. Szkoda tylko, że oczywiście to się zamienia w kolejny format Champions League. Niestety. Dobrze, słuchajcie. A tutaj też ciekawa sytuacja, ponieważ w Burnley... O! A jakim cudem Jakub Włodarczyk nagle stracił tutaj gwiazdki? To ciekawa sytuacja. Oczywiście tutaj to widzimy, natomiast na ekranie głównym... O, już jest. A, widzicie? Football Manager ma swoje niedociągnięcia. Przed chwilką tu nic nie było, a teraz już tą ocenę mamy. I jeszcze transfery, słuchajcie, na świecie, plus nagrody. A zacznijmy od nagród, bo potem zapomnę. O, w ogóle olimpiadę jeszcze sobie sprawdźmy. Olimpiada. Francja, Hiszpania, Francja. No to, że te zespoły mają najlepszych młodych zawodników, to się wcale nie dziwimy. Mamy również Igrzyska Panamerykańskie, które wygrywa Brazylia, USA i Meksyk. Jaka to jest w ogóle formuła tych mistrzostw? Aha, to jest U22 w porządku, więc taka olimpiada panamerykańska, można by rzec. Mamy jeszcze tutaj oczywiście Super Puchar Europy i Ameryki Południowej. A to wygląda tak, że tak naprawdę to mamy chyba jedno spotkanie. Tak jest. I tutaj Meksyk pokonał Hiszpanię 3-0, a wcześniej Anglia wygrała z Argentyną. To chyba chodzi o to, że zwycięzca, ale nie, Anglia nie zdobyła Mistrzostwa Europy. Więc na jakiej to jest zasadzie?
A nie, przepraszam, zdobyła, tak, Włochy, Włochy, dobrze, czyli zwycięzca Mistrzostw Starego Kontynentu gra ze zwycięzcą Copa America, chyba tak to by wyglądało. Jeszcze sobie rzucę okiem na Copa America, tak, Argentyna, okej, zgadza się. No i te transfery nie, nagrody, nagrody, nagrody bardzo ważne. Zobaczmy sobie świat. Nagrody, tak, to nas bardzo interesuje w kontekście oczywiście złotej piłki, którą zdobywają Erling Haaland i nie jest to żadną niespodzianką, on w tym momencie jest cały czas piłkarzem Manchesteru City. No, fantastyczne statystyki, ale w rzeczywistości będą większe. 110 występów w reprezentacji Norwegii i 106 bramek. Niewiarygodna sprawa. Mamy Pedriego, który gdzieś tu się wmieszał, piłkarz Barcelony, 144 spotkania dla reprezentacji Hiszpanii, w Barcelonie oczywiście zawodnik podstawowy. Mamy gdzieś tu po drodze jeszcze Duszana Vlachowicza, ale on naprawdę tutaj eksplodował, jeżeli chodzi o atrybuty, to jest niesamowite, co on tu robi. Do tego jest jeszcze Endrick w Juventusie, więc Juventus ma naprawdę potężny atak. No Endrick wygląda niesamowicie. Zobaczmy, to są statystyki. 34 bramki w sezonie 33-34 w Serie A. Tutaj jakieś rekordy chłopak bije. No i na koniec jeszcze Mahir Mete Koczuk, znowu z Juventusu. 3 razy z rzędu, ale to już oczywiście jest chyba New Gen. Tak mi się wydaje. Turcja, Belgia oczywiście to są jego... No i wartość transferu do 245 milionów funtów. Tak wygląda, słuchajcie, ta złota piłka. Jeżeli chodzi o zespół roku, to tutaj ja bym sobie chciał to zobaczyć. Tu mamy Sesko, Pedriego, ale chciałbym zobaczyć sobie te wcześniejsze sezony i zobaczyć, czy ci piłkarze coś robią w ogóle. Lewandowski wiemy, że skończył karierę, Silva też skończył karierę w Romie, Mané skończył karierę w Bayernie Monachium i Salah w Liverpoolu. Kimmich o, jest trenerem, ale skończył karierę w Bayernie Monachium, wow. Legenda tego klubu? Diaz, Davies, Bastoni, Koundé, Ederson. Ederson? Nic nie robi. W Manchesterze City cały czas był. Foden, o, ciekawe. Foden jest cały czas w City. Tutaj też 544 spotkania. Wygląda niesamowicie, ma 34 lata. Vinicius, o, Vinicius. 34 lata i Manchester City. No proszę bardzo. Więc Manchester ma niesamowitego rezerwowego. 200 baniek prawie dali za niego. Wow, ale się chyba opłacało. Kimmich, Tchouaméni, Van Dijk. Co robi Van Dijk? Van Dijk jest trenerem. I to całkiem niezłym. Bym go wziął, ale w sumie grał w Anglii i zna angielski, więc mógłbym go wziąć, tylko że te atrybuty ma bardzo, bardzo przeciętne. Militao, Hernandez, a Courtois? Courtois skończył karierę w Realu Madryt. No, ciekawe. Pedri, Haaland, o, Mbappé. Co robi Mbappé? Mbappé jest zawodnikiem PSG cały czas, przechodzi właśnie na emeryturę. No jednak można grać w PSG całe życie? Można grać w PSG całe życie, chociaż Tak się pewnie nie stanie. A De Ligt gra w Bayernie Monachium. Wciąż i cały czas. Dobrze. Tu mamy tych piłkarzy, których już sprawdzaliśmy. Wesley Fofana wciąż piłkarzem Chelsea, już ma 34 lata. Rodri skończył karierę w Interze. Wcześniej jeszcze próbował sił w Liverpoolu. Też ciekawa sytuacja. Mbappé, Musiala, Goretzka, to mnie nie interesuje. Hakimi. Hakimi gra w PSG wciąż, a Ter Stegen skończył karierę w Barcelonie. No i chwała mu za to. Dobrze, i jeszcze te wspomniane przeze mnie transfery, jeżeli chodzi o świat. Szukam tych oczywiście najwyższych transferów. Zobaczmy sobie to rok do roku. Posortujmy według opłaty. No w tym roku jeszcze to jest okienko zimowe, więc to jest może mniej istotne. Rok temu 80 milionów. Najwyższy transfer Andrey Santos z Chelsea do Juventusu. Wcześniej mamy 137. To jest Sam Sheriff. Manchester City do Paris Saint-Germain. Reprezentant Liberii. Liberii, ale wychował się w Sparcie Praga. No wielki wonderkid na pewno tutaj. 26 lat, fantastyczny piłkarz, skrzydłowy. Okej, 100 milionów. Szukamy dalej. Mamy Kacpra Kozłowskiego w tym zestawieniu. Mamy tutaj, słuchajcie, Stevena Golda. A to go znamy, bo o nim już mówiłem. Napastnik, były piłkarz Lisów, poszedł do Liverpoolu. To akurat już wcześniej anonsowałem. Mamy Dawida Soto, 129 milionów funtów. Też oczywiście Newgen, wychowanek Audax Italiano. No ciekawa sytuacja, to oczywiście zespół z Chile, więc warto szukać też w Chile. To nam wiele mówi. Atletico go kupuje za niecałe 2 miliony, a sprzedaje za niecałe 130. No to jest przebitka. To tak się zarabia. Do tego City jeszcze kupuje za 108 Stefano Turatiego, reprezentanta Włoch. A to nie jest Newgen, to jest wychowanek Interu, 33 lata. Oczywiście bramkarz. Też na niego warto zwrócić uwagę. To są takie małe tipy dla Was. Co tu mamy? Segura, Aurelien Segura z Lille do Manchesteru City. Też oczywiście zawodnik młodziutki, 27 lat dopiero jak na ten rok. 62 mecze w reprezentacji Francji, boczny pomocnik albo skrzydłowy. 2029, 100 milionów. Tamo Kessler z Bayernu do PSG, reprezentant Niemiec, środkowy pomocnik. 2028, nie ma transferu za stówkę, ale jest Dani Olmo. Bellingham z Dortmundu do Liverpoolu. Oczywiście tutaj poszła inaczej ta kariera, bo znowu nie było tego update'u, więc nie ma go w Realu Madryt. Natomiast tak, jest w Liverpoolu i tu jest zawodnikiem znaczącym, dopiero ma 31 lat.
2026 Adeyemi, ale stówki nie ma. Tutaj Vinicius Junior, o którym mówiłem, 191 baniek, czyli największy transfer, jaki tu widzimy. 118 Dembele z Barcelony do Manchesteru City, ale kończy w Juventusie. No w Manchesterze nie zrobił 6 lat i 100 spotkań. Czyli wychodzi po ile tam wychodzi? 15 spotkań? 16, 17 na sezon? Za takie pieniądze? No, może i się opłacało. Nie wiem. Szejkowie mają pieniądze, więc pewnie nie żałowali. No i to by było, słuchajcie, na tyle, jeżeli chodzi o te transfery i jeżeli chodzi o ten odcinek. 200 odcinków. Myślę, że do 300 spokojnie dociągniemy. Oczywiście one się będą pojawiały rzadziej, jak już wyjdzie FM 2024, ale będą cały czas. Także spokojnie, gramy dalej Burnley, walczymy o awans, a w kolejnym odcinku mecze z ekipą Luton i Bolton Wanderers. Te dwa spotkania na Turf Moor u siebie, więc 6 punktów to jest konieczność. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam, dużo zdrówka, miłego wtorku, trzymajcie się, cześć!